Witamy, witamy. Jak pewnie kojarzycie już to miejsce z naszego drugiego filmu.
Nie, tu akurat nie byliśmy.
Dobra, to akurat nie byliśmy. Natomiast panoramę może, może gdzieś się gdzieś przewinęła.
Większość z was kojarzy.
Yy, pojechaliśmy do Warszawy na turniej yy, organizowany przez Akademię Leona Koźmińskiego. Yy, turniej jest trzy na trzy. Zasady są ciekawe, o zasadach pewnie opowiemy jutro, ponieważ dzisiaj nagrywamy krótką, krótką wstaweczkę.
Albo jeszcze dzisiaj może w pokoju.
Może dzisiaj jeszcze w pokoju opowiemy, dokładnie. Yy, natomiast... <clears throat> Natomiast tak, natomiast nie było to uprzedzane niczym. Pewnie też dowiecie się o tym dopiero w filmie.
No dzisiaj się dowiedzieli.
No, choć w sumie, choć w sumie już dzisiaj się dowiedzieliście. Yy, no i co? W sumie to większość do gadania nie ma, jak zwykle się nie przygotowaliśmy. Pierwszy Pałac Kultury, Złota czterdzieści cztery, najwyższy, najwyższy budynek w Europie.
Intercontinental jeszcze, Warsaw.
Presidential, a właśnie, i Intercontinental.
Intercontinental. No Novotel.
Wielkie miasto, wielkie, wielkie miasto, Amica for, <laughs> for Living, Igor Ginalski.
Igor Ginalski.
Jak się zapatruje nasz zawodnik?
No jak nuta, W W A Melanż, nie?
No, ten zawsze jest w nastawieniu bojowym.
Ja?
Nie, Ginal.
A to jak zawsze, to jest...
Teraz przechodzimy do drugiego zawodnika, który również zawsze jest w nastawieniu bojowym.
I na parkiecie, i poza nim.
Jak zresztą i ja, no nie będziemy tu dużo mówić. Cel jest prosty.
Yy, mieliśmy być o godzinie...
Wygrać. Tak, serdecznie chcieliśmy z tej strony pozdrowić P K P, gdyż, <laughs> gdyż mieliśmy być o godzinie dziewiętnastej z kawałkiem, jeśli się nie mylę.
Pozdrowić.
Natomiast yy, pociąg z Warszawy przyjeżdżający do Wrocławia był opóźniony, a z tego pociągu trzeba było przyłączyć wagony.
Przyszliśmy o dwudziestej.
Klasy, klasyczne zagranie, tak zwany brilliant move yy, <laughs> ze strony P K P, więc godzinka opóźnienia.
I godzinka opóźnienia.
Yy, natomiast podróż poza tym przeszła bez większych problemów.
Ale i tak, na, ko na koniec powiem, powiem jebać P K P.
Anita Dolfinita.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy was piękną panoramą. Panoramą. Jeszcze się nie obudziłem. O, no, operator kamery. Witamy was piękną panoramą w dzisiejszym dniu, dwudziestego drugiego marca, godzina szósta czterdzieści cztery. Do mnie dzwonił, dzwoniła do mnie już taksówka.
Za minutę, za minutę mamy trop.
Właśnie za o szóstej czterdzieści pięć podjedzie pod nasz blok. No w sumie to nie podjedzie, bo nie przejedzie przez szlamban, więc zaraz wybieramy się na zawody w stronę tamtą. Jeśli się nie mylę, to tam, jakoś tam jedziemy, żeby nasi przeciwnicy czuli strach.
A raczej tam. Na arenę Ursynów.
Lewis Hamilton wygrał sprint. Ja się z tego powodu bardzo cieszę. Ferrari będzie na zawsze w sercu. Tyle, co chciałem powiedzieć. Serio, musimy już iść.
No, musimy iść.
Jedziemy.
To robi.
Uuuu, dzień dobry.
To musisz głośno mówić chyba.
Tak, bo też mi się tak wydaje, że muszę nieco zwiększyć decybele mojego głosu. Natomiast jesteśmy po pierwszych, po pierwszych trzech meczach jesteśmy.
Oj, to czuję, że nie będzie słychać.
I co, na razie trzy winy. Dwa mecze były takie naprawdę, przyznać, że ponad nasze oczekiwania. Że były rzeczywiście drużyny cięższe niż nam się wydawało.
Nie no, pierwszy mecz nie.
Yy, tak, ale mówię dwa, dwa następne mecze.
A, da, dobra, no.
Tak, pierwszy był łatwy, rozgrzewkowy, więc dobrze, że taki się trafił. Tutaj jeszcze raz pokażemy, jak hale wygląda. Jest generalnie, tak jak sobie teraz spojrzę, cztery, dziesięć, jedenaście boisk. Tak na oko.
osiem, dziewięć, jedenaście, no.
Yy, tak, jedenaście, tam, tam, tam w oddali widać, yy, w oddali widać nasze boisko E.
Nasze boisko E.
Te centralnie przed nim jest kosz duży, na którym będzie pokaz, yy, konkurs wsadów tak naprawdę.
O, to, to pokażemy wam też tego konkursu wsadu.
Yy, na pewno, na, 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 na pewno, na pewno, na coś nagramy.
Czy konkursu, pokazu wsadu.
No, no i jak na razie dobrze, dobrze się spisuje, troszkę nie... De...
Problemy, jestem troszkę zmęczony, bo spaliśmy cztery i pół godziny.
Tak, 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 spaliśmy cztery i pół godziny, niestety się nie udało, ale e, nasze pozytywne nastawienie wynagradza, a tak naprawdę dodaje nam energii, którą w świetny sposób spożytkujemy na boisku.
Tak jest!
A tutaj mamy naszego shooting guarda, tam jest nasz power forward,
Power forward i jest center! A nie, nie, go, sorry, sorry.
tutaj mamy jeszcze centra i mamy jeszcze drugiego centra, aka point guarda, mnie.
All around player.
All around player, LeBron James. Martwimy się trochę o drużynę, ponieważ wszyscy mają e, koszulki z U S A National Team z Olimpiady dwa tysiące dwudziestej czwartej. Można między innymi tam spotkać takie gwiazdy jak Tyrese Haliburton, e, LeBron James, <laughs> dodatkowo Anthony Edwards, Anthony Edwards i Kevin Durant.
Kevin Durant.
Więc o proszę, idą tam. Mam nadzieję, że mnie nie pozwą za to, że ich nagrywam. E, proszę, widzimy tutaj Edwardsa i LeBrona. Natomiast <clears throat> my mamy prawdziwego.
Ginal, Ginal, co powiesz, Ginal, o tym? O aktualnym stanie naszych zawodów. Ale musisz bliżej, bo nie będziesz słychać.
Ja muszę przemyśleć tą wypowiedź. Podsumuję ją po zakończeniu.
To, to mów, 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 to na freestyle.
O, o, jak ci się podoba?
Mów, mów.
Uważam, że...
Fajnie? Fajnie?
Uważam, że zawody są jak najbardziej na poziomie. Zdarzają się wyjątki, gdzie zawodnicy no ledwo co klepią piłkę, ale jest wyżej niż, się, niż spodziewaliśmy się na pewno. To tak.
No dokładnie, dokładnie.
Ja wam jedyne co mogę powiedzieć to hashtag rozpierdol.
Trzymaj, bo się chce trzymać. No to ma taką kartkę.
Widzowie, yy, właśnie rozpoczęła się przerwa na żądanie. <laughs> Nie no, żartuję. Rozpoczęła się właśnie przerwa yy, na zjedzenie, podładowanie energii i no jak jedzenie to wasza ulubiona część, czyli ocenka. Tutaj Ginar już się cieszy, ciekawe co powiem.
Inną rzecz.
Ciekawe, ciekawe co powiem. Yy, No, ty, co, co możemy, żeby, żeby, żeby najpierw wspomnieć o meczach. Jesteśmy po siedmiu meczach jakichś?
Ośmiu.
Ośmiu, po ośmiu meczach. Yy, tak, osiem wygranych, to, no, to, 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 to co najważniejsze.
I osiem wygraliśmy.
Yy, mecze dru drużyn naprawdę je, jest poziom, no ale wiadomo, że u nas to każdy praktycznie, ka, każdy praktycznie, każdy praktycznie u nas gra.
Jest poziom, ale to ale wiadomo.
Yy, w sumie to dosłownie każdy u nas gra na co dzień, więc yy, nie było jakiegoś, jakichś wielkich problemów. Yy, bardzo nam się podoba, jak jest boisko skonstruowane. Linia rzutów za trzy punkty z pół dystansu i to nawet nie jakiegoś dalekiego. Nie wiem, jak się to przybliża, może zobaczycie, może nie. Teraz, <clears throat> teraz tak, teraz tutaj mamy, yy, żeby opowiedzieć...
Nie przybliża się, bo nie ma akurat.
O, kur... Yy, żeby opowiedzieć, co mamy w zestawie. Mamy suróweczkę, którą zostawię na koniec. Mamy kurczaka, nie, indyka w sosie jakimś tam i w sosie curry, dokładnie.
Indyka. Stary.
I ryż z groszkiem.
Fajny hostel taki, taki to tam leci.
Także przy...
Kurwa, próbowałem trzeci raz. Tak.
O, no. Tutaj generalnie, no było napisane, że zawody z koszykówki, o jedzeniu nic nie było, więc dlatego nie wiemy troszkę jak ten, ja, jak się je.
Dobrze nie... Jak się je.
Więc przekazuję kamerę pro, prowadzącemu i rozpoczynam test jedzenia.
Kurde.
Jedzenie już yy, skosztowałem, ale jak to ja, weźmiemy sobie...
Ja będę jadł. Ale sobie czekam, jaki będzie, jaki będzie werdykt. Ale pamiętaj, bierz pod uwagę, że to było darmowe.
Wie, spokojnie, wezmę to przy wykonaniu oceny ostatecznej.
Cenie. Ej, bo nie wiem, czy to może widać, o.
Tak, wzię, wzięliśmy, wzięliśmy troszkę ryżu, wzięliśmy troszkę indyczka.
O.
No, jaki werdykt według was?
Nie, moment, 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 moment. T I S albo T I D.
Absolutnie.
Hmm?
Absolutnie.
Tak.
D.
Jak D? Darmowe przecież. A. <laughs>
D i L B. Darmowe i lekko, lekko, nie, D, D i L B, czyli darmowe i lekko dobre. D i L D.
D, lekko dobre, nie, nie średnio dobre po prostu? Znaczy dobra, średnio dobre.
Średnio dobre.
No. A nie, według mnie dobra, dobra.
Tak. D i E... W sensie, ja, ja też to oceniam, ponieważ wiadomo, że...
No ale to jest za, za darmo.
Ale pokazujesz. Wiadomo, że moje kubki smakowe są wyrafinowane na smaki z <clears throat> kuchni kontynentalnej, której po prostu sam, sam Robert Makłowicz by się...
No dobrze. No, z każdego świata, całego świata. Złote łuki.
<laughs> Złote łuki, dokładnie. Sam Robert Makłowicz by się nie, nie powstydził, natomiast naprawdę jest to dobre. Jest to dobre i coś czuję, coś czuję, że po tym Uh!
Jak na catering to... Oj no.
To pierwsze, a drugie to po tym to człowiek może naprawdę, wydaje mi się, że oj, nawet kamienie.
Przenosić skały. A co, a co zaraz będzie jeszcze ten? Co zaraz będzie się działo jeszcze na... na...
E, tak, generalnie nie wiem troszkę, co się będzie teraz działo, więc naj, najwyżej sobie, najwyżej sobie poradzisz, żeby, żeby, żeby już być dokładnym, to, to już wam mówię, co się będzie działo.
To zaraz będzie ten, kokos.
Mm, tylko muszę znaleźć odpowiedni...
Trzeba podejść po, do kucharza po I G N.
A, a więc tak, teraz jest czternasta, czternasta pięćdziesiąt, przerwa na lunch. czternasta, o kurde! czternasta zero pięć jest zebranie trenerów. Dzwoń, dzwoń do taty. Eee,
No to już trwało do ośmiu minut w takim razie.
no dobra, no to mimo wszystko no dzwonię.
Ale to, no, on tam nie musi teoretycznie być, ale czekaj.
Nie no.
On może jest w ogóle, bo może, wiesz, zobaczył po drodze, jak schodził.
Czte, yy, dzwoń do taty, bo by, by, b, będzie dzonks.
No dzwonię, dzwonię.
Eee, tak, później czternasta pięćdziesiąt, szesnasta dziesięć, konkursy i show. Będzie grabo. szesnasta dziesięć, szesnasta dwadzieścia.
Będzie pokaż przodu.
Eee, jest przerwa kolejna. No i szesnasta dwadzieścia, dwudziesta trzydzieści, showtime is the time, gdzie, kiedy trzeba dokończyć nasze rozgrzewki grupowe, ponieważ nie udało się jeszcze wszystkiego, yy, wszystkiego doko-, wszystkich meczy nie udało się jeszcze rozegrać po prostu.
No halo? Spotkanie trenerów. Aha, to by było spotkanie trenerów, ale to...
No i co? No i pewnie widzimy się już na konkursie.
A, no dobra, no to weź tam zagadaj potem do nich, żeby było ważnego coś sobie.
O.
Dawaj, dawaj! Witamy. Generalnie to zostało już nie, zostało już niedużo, ale do rozpoczęcia yy, playoffów, półfinałów, nie wiem jak to nazwać nawet.
Głośno mów. Ale i tak dużo. O kur...
Yy, generalnie no jesteśmy trochę zmęczeni po, po wszystkich meczach.
Straszliwie.
No jest to... Nie mogę tak odwrócić kamery. No jest to tak... No widzicie, tam nie, już mało ludzi jest tam na boiskach.
dziewiętnasta godzina.
Tam, tam grają jedni, na tym jak widać boisku F. No i w sumie to tyle i tam podobno jest jeszcze trochę mecz.
I tyle gra. Ale wyszliśmy z pierwszego miejsca.
Znaczy tak, wyszliśmy z pierwszego miejsca, mimo, mimo, mimo małej porażki to udało się wyjść z pierwszego miejsca.
Z jedną małą porażką.
No i czekamy, no czekamy, już zdążyliśmy się rozgrzać dwadzieścia razy i wystygnąć dwadzieścia jeden, więc no zaraz trzeba dwudziesty pierwszy raz iść się grzać.
I co, no i... Za zasnąć. No.
I co, no i widzimy się.
Życz, życzcie nam powodzenia. Śląsk wygrał, zaraz W K K wygrywa.
No.
I zaraz siedem jeden wygrywa. Boom.
I dokładnie w tym momencie wpadliśmy na dosyć spontaniczny pomysł, a mianowicie, gdy zobaczyliśmy, że derby Wrocławia tak naprawdę będą odbywały się w Gdyni, stwierdziliśmy, kurde, w sumie czemu nie? Bilety nie są drogie, nie jedzie się zbyt długo, pojedziemy do Gdyni.
Siwy mów, bo ja naprawdę nie mam...
Nie masz siły?
Nie mam siły ani tchu.
No co, no kurwa, jesteśmy w ćwierćfinale, nie?
Ja nie mam głosu. Tak, jesteśmy w ćwierćfinale. Pierwszy mecz był po około półtora godzinnej przerwie, co jest nieprawdopodobne. Ja naprawdę nie wiedziałem, co się działo przez te półtorej godziny.
Ale nie, ale fajnie zagraliśmy, naprawdę, w obronie pięknie.
Yy, tak, zagraliśmy naprawdę dobrze. Była dobra energia, była synchronizacja.
Wszystko wyszło.
Wszystko wyszło, ale...
Czekamy na naszego partnera teraz.
Ale jeszcze...
Trzy...
Jeszcze trzy mecze.
Trzy kroki przed nami.
Jeszcze trzy.
Jeszcze trzy.
Jeszcze trzy. I... <clears throat> No i co? No, no trzeba rozpierdolić.
Czekamy na naszego partnera, yy, waszą parę w ćwierćfinale.
Trzeba... Tak.
Na razie nie zagra jeszcze meczu, więc nie wiemy kto to.
Tak, później będzie ustalenie boiska. Ćwierćfinał, półfinał.
I wielki finał, który będzie sędziował sędzia, który jest najpopularniejszym, najprawdopodobniej najpopularniejszym sędzią w Polsce do trzy na trzy i sędziował on Mistrzostwa Świata yy, w trzy na trzy, taki fun factik.
I... I finał. Widzicie, dużo ludzi się poznaje. Ale jeszcze więcej ludzi odpadło. <laughs> Dobrze, my tutaj zaraz lecimy sobie jakieś trójeczki, czyli pół dystanse, posypać coś tam dokładnie, coś powsadzać.
Posypać coś ten. W ogóle trzeba zacząć rzucać trochę dalej z tej linii, a tylko to, to już normalnie trójka jest.
Tak, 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 yy, zdecydowanie, to też, to też kolejna rzecz. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się na podium, ale nie na bocznych miejscach. Po!
Powiem, to w stylu, nie? Freestyle. To ja mam mówić? Aha. No co, no jesteśmy po półfinale. Nie wiem, czy była wstawka po ćwierćfinale, ale ćwierćfinale też wygraliśmy.
W, tak.
Jesteśmy po półfinale, w którym wygraliśmy dziewięć do pięciu.
Play...
Było bardzo agresywnie.
Naprawdę trzeba było się spiąć. To, to, to już, to już na, uważać na swoje zdrowie, ale też patrzeć.
I trzeba było uważać na swoje zdrowie.
Minimalny błąd i to jest taka koszykówka, że tu minimalny błąd i przegrywa się. No, naprawdę i dlatego potrzebować...
No i co, teraz przed nami finał.
Tak, teraz finał przed nami.
Wielki finał za jakieś dwadzieścia, więcej może minut.
Dokładnie.
No i co, zobaczcie klipy z, z tego, z finału, jako to jedyny mecz, którego prawdopodobnie zobaczycie klipy z finału.
Prawdopodobnie. Eee, no i... I co? No teraz musimy jeszcze trzy mecze poczekać. Jest to trochę wyczerpujące, gdyż jesteśmy na tej sali od siódmej trzydzieści.
siódma trzydzieści. Masz go, masz ten?
Eee, no, no i...
Masz powerbanka? Masz powerbanka?
No i co wam mogę powiedzieć? Mam, nie mam nadziei, tylko wiem, że wygramy.
Będzie dobrze. O zeszłych meczach już nie pamiętam, jebać, kurwa, nawet, nawet wiecie co, nawet, nawet nie wiem co gadać, po prostu nawet, nawet mimo, że zagrałem, grałem najmniej, to po prostu <laughs> człowiek jest tak wymęczony tym siedzeniem.
Dobra, a to chociaż cokolwiek w tym meczu.
Każdy, ja naprawdę pełen podziw dla chłopaków, szacuneczek, ale wiecie, tutaj jaki już skeczyk. <laughs> Dobra, jebać.
Yy, także tak. Niestety po zaciętym jakże finale ze szkołą Staszica z Warszawy <laughs> nie, nie udało nam się niestety dowieść.
Staszica. Chuj. No.
Nie udało nam się złota yy, wyciągnąć. Też byliśmy, przynajmniej ja i Siwek, byliśmy tak po prostu roz...
Nie, no But też był zajechany, Ginal zresztą też.
No, ka- każdy był zmęczony, ale mentalnie to wydaje mi się, że ciężko, cię, ciężko by byłoby cokolwiek nagrać w tym momencie, co miało jakiekolwiek ręce i nogi.
No. No.
Yy, no tak, no przegraliśmy finał, no niestety, niestety stało się tak, a nie inaczej, każdy był zmęczony, byliśmy po półtorej godziny.
Więc też nic nie nagraliśmy do tego. No zniszczyli nas, zniszczyli nas fizycznie niestety, nie mieliśmy, no byli do nas dużo więksi po prostu.
Tak, nawet, no, nawet, nawet nie tyle, że wydaje mi się, że nie tyle, że dużo więksi, ale no zdecydowanie byli w lepszej kondycji i no po prostu, po prostu ciężko było ich bronić, gdy wchodziliśmy praktycznie na zimno na finał.
O, no to raczej tak. No.
No i trudno. Za rok pojedziemy i wywalczymy upragnione złoto.
Teraz zobaczycie tutaj, zobaczycie zdjęcia nasze z, z medalami i z pucharem.
Tak, tak, tak.
Tutaj wkleję. Co no, zawsze drugie miejsce też spoko. Udało się fajne nagrody dostać, bo
Te voucher na, na siłownię na pół roku.
voucher na, na siłownię na pół roku.
Jak ktoś by chciał kupić, to, to się, to się zgłoście.
Zapraszam.
Yy, no i co? Plus puchar, który będzie rotacyjnie co tydzień u każdego z zawodników.
I jaki taki dyplom ładnie oprawiony jeszcze.
Me- medale, ładnie oprawiony dyplom. Plecak dostaliśmy, długopis.
Plecaki, no jesteśmy, ej, jesteśmy, amba...
Siwek ma zeszyt od matmy w końcu, więc no, no,
<laughs> jesteśmy ambasadorami ten, I F.
tak.
No. I F, znaczy, kurwa.
Yy, to, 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 takie, to no taka firma, która organizuje szkolenia, kur, szkolenia, wyjazdy.
Te, nie szkolenia, tylko wyjazd, te, tu, jak to się mówi?
Wy, jak to? Nie, ale mówi się to jakoś, nie?
Jak to czekaj, wymiany, o!
Ale wymiany, no dokładnie. Także można sobie do Stanów polecieć, czy gdzieś tam.
No. I co do chuj.
No, to, dobry, dobry, nabierz, bierz.
Dobra, styknie. Pierdolę. Jak widzicie, jest godzina yy, dziesiąta pięćdziesiąt sześć, czyli już następny dzień, a my, a ja dalej jestem w pociągu. Aktualnie jedziemy do Gdyni na finały Mistrzostw Polski, na finał Mistrzostw Polski U dziewiętnaście, w którym zmierzy się W K K ze Śląskiem. No i więcej zobaczycie już później, bo na razie nie ma ze mną Gawrona, ani nic, ale no, to zobaczymy się później.
Widzowie, pięć minut do rozpoczęcia finałów Mistrzostw Polski U dziewiętnaście.
Nie, więcej. A nie, pięć, no.
Natomiast zanim do tego przejdziemy, krótko opiszemy to, co się wczoraj działo.
Nie, to... Nie, to chyba...
A, to dobra, to nagramy do tego osobną już stawkę.
No.
Yy, tak, co robimy w Gdyni, gdyż jesteśmy... Nie widać, tam jest stadion Arki, tu jest Gdynia, Gdynia Sport, tam, je, tam jest hala. I jesteśmy w Gdyni. Przyjechaliśmy specjalnie na mistrzostwa, a w zasadzie to derby. Derby Wrocławia. W K S Śląsk Wrocław kontra W K K Wrocław. Zagrają o puchar, którego nam się wczoraj nie udało wygrać, więc
Nie udało wygrać. No wygraliśmy, ale mniejsze. <laughs>
wygraliśmy, ale mniejsze. Więc co? Jestem sam zdziwiony, że taką decyzję podjąłem. <laughs> A w zasadzie podjęliśmy.
No ja spałem luźne cztery godzinki dzisiaj, znowu kolejne.
No ja, ja troszkę więcej, ja spałem około pięciu.
<laughs> Ale nie, czuję się akurat dobrze, czuję się dobrze.
Eee, mimo, mimo wszystko adrenalina podnosi energię.
Dobra, idziemy na meczyk.
Będziemy, będziemy wspierać obie drużyny. Kibicujemy. Mamy nadzieję, że wygra lepszy. Chcesz coś powiedzieć specjalnego do kamery?
No nie wiem, komu kibicować, szczerze powiedziawszy. I w jednej, drugiej, i w jednej i w drugiej drużynie są znajomi, więc tak trochę głupio.
No tak.
Ja, to, ja wiem, komu ty kibicujesz, ale mi...
No ja, ma, ja, ja, mam tro, ja mam troszkę prostszą sprawę. Gdybym był na miejscu Siwa, też bym miał dylemat. Zobaczymy się, nie.
Jakby ja, ja w Śląsku, w Śląsku grałem, a z W K K teraz więcej przebywam, więc trochę tak
Niech wygra lepszy.
niech wygra lepszy.
Dzień dobry, witamy was wszystkich. Jesteśmy tutaj z tegorocznym M V P y, turnieju w Gdyni y, koszykówki mężczyzn do lat dziewiętnastu. Więc no pierwsze pytanie. Jak to jest zostać wybranym? Co ta dla nagroda dla ciebie znaczy? Ważna w ogóle jest, czy tak, tak średnio? Opisz, jakie emocje są.
No jest w miarę dla mnie ważna. Na pewno jest to zwieńczenie mojej ciężkiej pracy. Yy, No jest to duża duma, zaszczyt i myślę, że jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu.
Dobra. To drugie pytanie. Czy byłeś przekonany, że dostaniesz M V P? Czy myślałeś, że może jednak ten All-Star pierwsza piątka jednak będzie, a nie M V P,
Może ktoś inny dostanie nagrodę?
Ale już po, po finale.
a może ktoś inny dostanie? Po, me-, po meczu, po meczu finałowym.
Yy,
Ale jeszcze przed wybraniem nagród, wiadomo, że...
No, no, to...
No tak, tak, tak.
No.
<laughs> Logiczne. Yy, nie, w sensie czułem, że zasługuję na to M V P i... Ale no jakby dostał, nie wiem, Proszek czy Bruno, a ja bym dostał piątkę All-Star, to nie byłoby tragedii. Ale no myślę, że zasłużyłem sobie najbardziej.
Okej, to całkiem ofensywne to do twoich kolegów.
Bo w internecie są kontro- kontrowersyjne opinie na temat Bruna, no.
Tak?
Hmm.
Nie, Bruno dobrze bardzo zagrał.
To teraz może inne pytanie z innej beczki, właśnie na odwrót. Jak odnoszą się twoi znajomi do tego? Czy wydaje ci się, że ktoś może mieć taki ból, że kurde, on w sumie, w sumie to zagrałem lepiej od niego?
<laughs> Ale z drużyny?
Tak. No może dobra, wszyscy, wszyscy, nie tylko z
Myślę, że...
No ale jak, jak to ma inny?
drużyny, wszyscy.
No ale jak zagrał
No właśnie to...
Dobra, no.
lepiej...
<laughs> I przegrali tak.
Dobra, no to z drużyny, no to po co się w ogóle pytałem? <laughs>
Powiedzieć, że znajomi, ale no dobra. Myślę, że nie ma nikt tam bólu dupy. Proszek dostał na U piętnaście M V P. Zasłużył oczywiście też wtedy. I myślę, że no jedynie Bartosz Perczak mógłby tak chcieć za <laughs> ładne kibicowanie to M V P. Ale tak to...
Jeszcze Franek Szuba też?
Ale tak to myślę, że Maciej Szamer za dobre wspieranie.
O.
No.
Tak, a odnośnie nagrody jeszcze innej. Czy uważasz, że nagroda M D P powinna być wprowadzona i kto by ją wygrał podczas tego M
M D P?
M D P.
D P?
A co to znaczy? Myślę, że to nagroda ciężko było wybrać, bo tak myślę, że między, że między,
Zgadujcie widzowie, jaka to nagroda.
Jaka to nagroda?
że między Szpakiem a Perczakiem by się roz-, rozstrzygnęła walka, chociaż w niedzielę Rychlik też dał dobry performance.
O proszę.
Ale to tak inside info.
Okej. Dziękujemy bardzo za wywiad.
Dzięki.
Proszę się jeszcze raz przedstawić.
Jakub Galewski, lat osiemnaście.
O.
I Adam Gawroński, lat siedemnaście. I tym jakże tragicznym przejściem zapraszamy was na ostatnią część filmu zatytułowaną... Tu, tu tak napiszesz, wstawisz.
Dobra.
Zatytułowaną e, Podsumowanie wyjazdu. Mianowicie ja uważam, że wyjazd był naprawdę wycieńczający, ale jednocześnie świetny.
Bardzo mi się podobało to, że codziennie się cokolwiek ro- co, coś robiło.
Ambitny.
Spanie po pięć godzin, perfekcyjnie.
dwadzieścia godzin w pociągu.
dwadzieścia godzin w pociągu łącznie. <laughs> Tak, tak, to na pewno było yy, coś, co będzie zapamiętane. No wiadomo, o turnieju już wam mówiliśmy. Turniej jeden można przemilczeć, drugi należy chwalić. Yy, przekazuję pałeczkę, ode mnie raczej to będzie wszystko.
Nie, naprawdę, naprawdę super weekend koszykarski. Co więcej powiedzieć, no szkoda, że się nie udało wygrać finału nam. Gratulacje dla W K K. Szkoda mi Śląska. Ale no, co ja więcej powiedzieć. <laughs> Co, no tyle chyba, nie?
Tak.
No zostawcie suba.